Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku prezentów od Przemcia. Ciekawe, co tym razem wylosuję z ogromnego pudła prezentów wybuszowanych na AliExpress przez Przemysława. Aha, Krysztyn, dajesz intro.
Gracias, Krystianku, por intro.
Zapomniałam o intrze.
No właśnie tak patrzę, patrzę na ciebie i mówię sobie: Edyta, Edyta, odblokuj pauzę na taśmie.
Kiedy powie? Powie czy nie powie? No odblokowałam, a teraz wylosuję sobie jakiś
Odblokowałaś, no. Tres presentos, ahora
regalos chyba.
regalos, vale.
Tres regalos. O, już macie tutaj przyjemne z pożytecznym.
Puede ser.
Nauka hiszpańskiego. Prezent to jest regalo. Regalo? Regalo.
Ale takie regalo?
Regalo. Regalo. O, tu mam jako... O, ten będzie jak dwa, jak nic.
Co to jest? Nie wiem, czy ci dam. To nie jest dla ciebie, Edyta. No, jest.
Tu, dobra, to tutaj teraz taki malutki. Dobra, dobra.
Tres presentos.
Nie będę przesadzała.
Vale, caja verde.
Ostatnio szukałam moich nożyczek ulubionych, które zawsze są tutaj i teraz tu są. Wiesz, gdzie je znalazłam?
Tam, gdzie były wcześniej.
Zakosiłeś mi moje nożyczki.
Nie? No i co? Zostały takie...
To są moje nożyczki, one tu mają zostać i one mają być w tej szafeczce zawsze.
Zostały zakoszone i teraz jak się nazywają?
Dobra, pozgadujemy na początek. Czyli, nie wiem, chyba pyłki, ale równie dobrze, nie, raczej paint gele. Albo żele kolorowe w pudełeczkach, w słoiczkach.
Zaś pyłki.
Nie, żele kolorowe. O, Rosalind.
Co to miało oznaczać, jak tak powiedzieć, o Rosalind, jakby obudziły się w tobie wspomnienia jakieś.
Rosalind. Bo ostatnio... Tak, bo ostatnio testowałam akrylożele na sobie z Rosalind. Spoko, jest gites. Trzyma wszystko ładnie. Oczywiście po wcześniejszym użyciu całego zestawu, tam primera, z bazy tej samej i akrylożeli z tej samej firmy, to jest naprawdę dobrze.
Pewnie miałaś szczęście.
Albo to było szczęście. Od tylu lat szczęście, samo szczęście.
Edyta, powiedz mi, co decydowało tobą, żeby wybrać tę koszulkę na ten odcinek?
Spodobała mi się.
Dlaczego?
A nie, bo mi pasuje do skarpetek, patrz. Widzisz?
Aha. Aha. Do zegarka też.
I do zegarka pasuje.
Okej.
No. Mówię, dzisiaj mam szare skarpetki, a że chodzę bez butów tu w studio, to sobie ubiorę szarą koszulkę.
Dobra, bo to ludzi nie interesuje. Odpakowujemy szybko.
A właśnie, że ich to interesuje, jakie mam skarpetki.
Krystian, przyspiesz to. Przyspiesz to. Napisz w komentarzu, czy to interesuje, czy nie. Coś mi się wydaje, że to będzie coś fajnego, bo widzę brylanty.
O, ten się rozwalił trochę.
Co to oznacza? A, BO, BO.
Zostaw go, ja ubiorę rękawiczki do niego.
Brylanty widzisz gdzie? A tutaj, czyli tak, dobra. Damy na jeden bok wszystkie z tymi brylantami.
Znowu Rainbow, Edyta.
2, 4, 6, 8. 3, 4. Mamy takie shiny platinum. Shiny platinum. Ej, pewnie są zapieczętowane, nie? Więc za bardzo nic nie zobaczę. Ale coś tam widać, coś nie coś widać. Trochę się rozwalił. To będą brokatowe pewnie, tak przeczuwam. Żele, ale nie, ubrudzę się, ubiorę sobie rękawiczki, których chyba raczej nie mam. Leć po rękawiczki! <gasps> Przyniosłeś mi rękawiczki. Nie wiadomo, gdzie są rękawiczki. Tam. Bo nie otworzę.
Czy to nie będziemy patrzeć, Edyta?
Ej, nie, tu są inne cztery i tu są inne cztery. Ja myślałam, że to są same. Kurde, czyli tak jakby raz, dwa, trzy, cztery jakieś linie żeli kolorowych. Shiny Sparkle Gel.
Shiny sparkle gel. Shiny sparkle gel.
Dobra. <laughs> Dobra, ubieram rękawiczki, bo się ubrudzę. Przeczuwam, że się ubrudzę. Połóż tam gdzieś, bo jeszcze mogę używać ich dzisiaj. Bo nie wiadomo, co tu, albo tu jest. Chociaż w sumie nie będę teraz zdejmować tych rękawiczek, już sobie w nich zostanę. Nie, nie, to specjalnie zostawiłam, bo się rozwalił.
A, rzeczywiście.
No, no, no.
Wylał.
Dobrze, że są woreczki.
Shiny Platinum Hell.
Czujesz, jakby woreczka nie było, to by były wszystkie ubrudzone.
No, to już wiemy, czemu są w woreczkach.
No. Jeszcze dodatkowa rzecz, Przemysławie.
Wydaje się nam, że to zestaw produktu, ale tak naprawdę to...
Jak są rękawiczki, to co do nich jeszcze pasuje?
Czekaj, do rękawiczek? No teraz mam czarną, czarną dziurę w głowie.
Cleaner i waciki.
No, aquí tenemos, aquí tienes.
No to idź, a ja tu otworzę.
No, ahí tienes. Albo ahí tienes.
No to idź.
A G w niektórych językach.
To jest ciekawe, co jest w środku. Znaczy ja już widziałam, ale dobra.
No ja też.
Uuu.
Czasami chciałbym tak, żeby od razu w tym odcinku zrobić 12 kolorów od razu z tego.
No ta, ja też.
Też tak masz? Co tak jeszcze ma?
To będzie fajne jako... Przynieś, bo się ubrudziłam. To jest fajne jako poświata gdzieś na jakiś kolor, albo zrobić krystaliczne paznokcie i z tym... O! Mogę cię zatrudnić jako targacza wacików, nie? Ktoś mi zawsze targał, jak w salonie pracowałam.
Czarka wacików na pewno.
Ktoś mi zawsze targał waciki. Albo któraś siostra mi targała, albo obie.
Dobra, co jest? Wziąłeś ten? Co jest z tym?
Ej, patrz, patrz, tu są takie tak trójkąciki i takie plastry.
<gasps> Ty to otworzyłem i zostałem w szoku.
Pokaż, pokaż, pokaż. Nie bądź sam w tym szoku. A która to jest seria, żeby się to nie pomyliło? Tutaj mamy...
Który wzięłaś ty? Ten.
Tu mamy ten sparkle. A ty wziąłeś jaką?
No to.
A, Rosalind... Shiny Diamond Gel.
No podobnie. Ale jak się błyszczy, o mamo. Ale się błyszczy. I kamera tak tego nie widzi jak ludzkie oko, no niestety. Na żywo jest taki efekt, taki oko dostaje takie chtrz, nie? O, tak. A kamera tak, no błyszczy się.
No, a na żywo to jak no.
No nie? Kurde, na wzorniki, na 12 kolorów.
Pogadaliśmy.
Ło.
Tak, no nie? Tak.
Tak, koniec.
Koniec.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Jeszcze ten został, nie? Pokaż jeden.
Czyli ta seria jest podobna do tej.
Ten jest otwarty, Edyta! Aż mnie kidło, popatrz tutaj.
Dajcie to. Co tak machasz tymi łapami? Otwarty i się ubrudziłeś? Faktycznie. Fajny, ale ten już chyba ma trochę większe krycie, bo ma więcej drobinek i takie podbicie ma.
Ta, popatrz te krycie na tym, ej.
Ale podbicie już ma jakiś kolor, więc tu po prostu dwie warstwy położyć, albo najlepiej na podobnym kolorze jedną warstwę, żeby... No bo to są po prostu, wydaje mi się, że to są po prostu poświaty.
Jak mówisz podbicie, to wyobraża mi się gąbka tapczanie.
No, tylko w kolorach. Czyli kolor bazowy, żeby nie prześwitywało. Jeszcze zobaczymy tę serię.
No significa si.
Albo ten w sumie.
Si?
Si.
Claro.
Zobaczymy ten rozwalony. Ej, ze dwa odcinki z tego będą 3, 6, 8, 10. Nie całe, ale... O kurde, wyjdzie czy nie wyjdzie, Przemek, jak mówisz? Jak mówisz, wyjdzie czy nie wyjdzie?
Znaczy nie zrozumiałem, po prostu sobie wypłynął, jakby wiesz. Mówi, co mnie tu będziecie przytrzymywać w tym czarnym pojemniku?
No. Tak, on nie wytrzymał w środku.
Ja chcę już na słońce, a na słońce go spaliło i mówi, o, nie chcę już wracać. Tak jak wiesz, idziemy na plażę. Cały dzień, cały dzień! Cały dzień siedzimy.
Po 15 minutach.
Nie, cały dzień siedzimy, przychodzimy.
Idziemy?
<gasps> Spaliło mnie, spaliło mnie.
To chyba nie my.
No nie my, ale ktoś inny.
<laughs> Masz.
Znaczy my tak 30 lat temu.
Ale chwyć od spodu.
Nie, 20, nie, 15. Teraz pamiętam, spaliłem się na czerwonego raczka.
Pamiętam ten dzień, raz w życiu.
Dupa mnie jeszcze pała do dzisiaj. Do dzisiaj.
Tu jest coś niebieskiego. Zobaczmy, co to tam w środku jest. Tak, co mi to nie wypłynie.
Azul? Z niebieskim to znam jedno powiedzonko, Edyta.
O kurde, piękny taki brokatowo, perłowo, perłowy?
Powiedzonko. Włosku.
Ale będzie, no dobra,
Wiesz, jakie znam powiedzenie z niebieskim kolorem?
nie umiem się doczekać. Co?
Wiesz, jakie znam powiedzenie z niebieskim kolorem?
Tak, to nie jest powiedzenie, tylko to jest po prostu...
Cii, cii. Jak ktoś zgadnie, skąd to jest, to może coś się okazać.
Dobra, powiedz.
Czekaj, czekaj.
Co się okaże?
Perro azul, frio perfecto.
No pamięć, no. <laughs> Dobra, wszystkie pooglądałam, nie?
Dobra akcja marketingowa.
Serię raczej.
Tak. Po jednym z każdej serii.
Zobaczymy to w akcji na 12 wzornikach, w serii 12 kolorów, a teraz zobaczmy, co jeszcze fajnego.
Tak jak ci pomogłem.
Co jeszcze tu fajnego mogę mieć? O co to? Przemysławie, taka zamknięta paczka? Przecież ty mi zawsze otwierasz troszkę.
To też jest zamknięte. Otworzyć ci żum trochę?
Daj mi się pocieszyć.
Kurde, wezmę.
Pyłki jak nic, pyłki.
Pokaż.
No tak, że pyłki, ale o, patrz, jaki fajny.
No, od razu było wiadomo. Ej, jakie inne!
No, ale czadowe i już z pacynką.
Co to jest?
Ej, ale to są te pyłki takie w formie takich płatków ala.
Czekaj, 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 te pyłki takie
W formie, tak.
w formie? Myślałem, że wy w formie.
Takich ala płatków. Zaraz jeden otworzę. Ej, one się mocno mienią na różne kolory. O, pa, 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 pa. Teraz jest, co to taki granat? Potem fiolet.
Myślałem, że się żegnasz już z nami, widzami, Edyta.
Potem jakiś zielony. Znaczy ja widzę zielony, ale kamera nie widzi zielonego.
A ten jej cały czas przeszkadza. No nie może być cicho.
<laughs> Zielono-fioletowy ja widzę tutaj. Tu widzę taki koralowo-łososiowy i zielony, żółty też.
Ładnie. Jaki?
Ciekawe, tutaj widzę jaki kolor?
Koralowo-łososiowy. Nie chcę wyobrażać, że koral to są takie lody białe, a łososiowe to są ryby w sklepie, tak?
Koral. Nie. To jest koralowy, znaczy podobny do koralowego, no.
Co? W życiu bym nie powiedział, że to jest koralowej.
No widzisz. A ten? Tu tak nie widać mocno, ale to chyba granat z zielonym. To będzie fajnie widać na wtartym paznokciu.
7? Ktoś jednego ukradł. Ja? Nie.
Zjadłeś, przyznaj się.
Zjadłeś?
Ten, bo wygląda tak najciekawiej.
Ty czujesz, jakbym zjadł, jakby wyglądało to, co wychodzi z człowieka zawsze po jedzeniu? No wyobraź se.
Albo brokat, nie.
Przecież to byś robiła zdjęcia temu i wstawiała na Instagrama.
Boże. Co ja myślę?
Oj.
Ej, był taki filmik. A dobra, nieważne.
7 sekund, które zmieni twoje życie?
Nieważne.
Ej, czemu otwierasz Edyta?
Bo chcę sobie powcierać trochę.
Co?
No tak. Chcesz? Dotknij se.
Jak to jest ładne.
Patrz, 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 jak się to mieni.
Jakie to jest ładne.
Boże, jak taka zieleń. A teraz fiolet w kamerze, u mnie zieleń. A później taki fiolet, zieleń, fiolet, zieleń.
Ej, wiesz co?
Patrz, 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 poruszaj, poruszaj i patrz na to.
Wiesz, jaki bym zrobił konkurs? Patrz, trzymaj, patrz i trzymaj to, chwyć to.
No to połóż, połóż.
Zrobiłbym tak, gdybym był twórcą, to powiedziałbym: kup od nas ten pyłek, jeżeli odgadniesz wszystkie kolory, jakie są w tym pyłku, to otrzymasz piąteczkę.
<laughs> Ej, nie umiem się powstrzymać.
To jest takie miękkie, to jest takie ten,
Tu się nie wciera. No tak, takie pyłki to są. Czekaj, bo ty nie jesteś w kadrach w ogóle. To są takie płatki, widzisz?
to jest małe.
Ale zobacz, zobacz, zobacz. I one się zaraz, widzisz, wszystkie pokruszą.
Wygląda jakby, wiesz, kartka spalona.
Kurde, już. Dobra, chowaj to, bo już jest stół pobrudzony.
Chowaj to, Edyta. Chowaj. Dobra. Next, next.
To pójdzie do 12 kolorów, powcieram sobie to. Tylko musisz znaleźć aukcję, bo ja nie wiem, czy to się wciera taki top na sucho utwardzający się, czy taki na mokro utwardzający się. O co chodzi? Masz, pobaw się.
Dziękuję tylko za pozwolenie, no skorzystam.
Pozwalam ci, widzisz?
Gracias, amiga.
Dobra, trochę posprzątałam, <laughs> powiedzmy.
Dobra, to też będzie serii.
7. Trochę dziwnie, no dobra, no może więcej nie było.
Spoko, bo są różne pyłki.
Ale fajne jest to, nie? To mi się podoba to pudełko.
Tak. No, bo zawsze będzie ta jedna pacynka do tego jednego pyłka. Przypisana, że tak powiem. Dawaj pudło. Chcę potwierać.
Też czy nie?
Głupie pytanie. Pytosza wiesz. Takie ciężkie, to tutaj mogą być lakiery. Skoro...
Nie, myślę, że żele.
Albo żele, no właśnie.
To chyba za ciężkie na lakiery. Te lakiery musiały być, albo te pudełka, te lakiery musiały być mega ciężkie szkło.
Ze szkła.
Bo to naprawdę waży dużo. No dużo, dobra.
Dawaj wagę, no. Dawaj wagę.
Nie mam wagi, schowałem gdzieś tam tylko.
Oż ty. Jak możesz nie mieć wagi na moje zawołanie? Ja tego nie rozumiem w ogóle. Przemek, proszę się zmobilizować i znaleźć.
No.
Tak słowa, tam, konie są na niej. I daj od razu koszyk na te waciki.
Koniki. To są
Jednorożce.
jak to się mówi? Jednoroździec? Jednoroźdźce? Mówią, że Polish language is easy.
Daj ten koszyk.
Proszę ten koszyk.
Dziękuję. Dobra, byle tutaj jest widoczne, nie? Jest widoczne, nie?
Byle jakie słowo, to jest polskie słowo?
Tak. O, prawie kilo, ej!
Prawie kilogram, 883 gramy.
Prawie kilogram! No to żeli tu ile by musiało być? W takim razie. Dobra, może tak teraz. Nie, tak się nie da. Czyli jakby to zrobić tutaj teraz? No dobrze zapakowali, dobrze. Tylko tak, że ja teraz nie wiem, jak się do tego zabrać.
Jezus, jak ona to robi, boli mnie to, Edyta.
Masz, otwórz ty mi to, albo idź po te duże nożyczki. <laughs> Dostałam się do nich, Przemek. Coś jest, ale jeszcze nie wiem co.
Be careful.
Coś ci to przypomina?
Be careful?
Nie, jak tak wciskam nóż, znaczy nóż.
Nie. Ej, rzeczywiście, lakiery hybrydowe, nie hybrydowe.
Lakiery.
No, jednego już. <gasps> Beautilux! Lubię tę firmę, spodobała mi się.
Tak?
O, widzisz, lubię to, nie? To jest dla mnie magic.
Co?
I to jest Edyta.
Aha, że widać kolor.
Tak, jak nagrywaliśmy 12 kolorów, jak ja potem patrzyłem sobie, to jak odkręcisz, nie? To masz odkręcisz, nie?
No.
Nie? Jak odkręcisz, to tu sobie możesz tym pomiziać.
Tak to ci nie wypłynie. To widać?
No, bo w niebieskim kolorze tego nie widać.
Pokaż, to daj, ja to zrobię.
I myśmy mieli rozkminę, jak to jest zrobione, to się nie utwardzi. Może ma jakiś ten plastik, albo też szkło, jakiś UV blocker, albo nie wiadomo o co chodzi, albo jakiś skin blocker, albo jest to posmarowane kremem przeciw opalaniu i tam nie dochodzą jakieś pyłki, filtry.
Ej, ciekawie pachną te hybrydy.
Ale bredy, nie?
No, ja się skupiłam w ogóle na kolorze, bo ma ciekawą konsystencję. Jestem mega ich ciekawa. Oczywiście teraz sobie nie pomaluję, ale w serii 12 kolorów.
No i taki sam.
Nie, uff. O, mnie teraz wystraszyłeś.
Ej, to od razu będziecie wiedzieć, jakie są kolory w tych 12 kolorach.
Haha! Haha!
Oszukistki.
No to każdy pokażemy. O! Nie, dobra, nie otwieram.
Wiedziałam, że to będą lakiery. Wiedziałam, Przemek. Wiesz, ja już mam wyczucie, już tyle tych prezentów mi kupiłeś.
No to ale popatrz, ile ich jest? Raz, dwa, sześć, 18? To oddaj 6, bo widzę dużo, Edyta.
O, żółty.
Dobra.
Żółty. Pastelowy. Na pewno będziecie ciekawi. Założę się, wszyscy są ciekawi.
Dlaczego?
Krycia. I to będzie w 12 kolorach pokazane. Pastelowy żółty. No dobra, zobaczymy.
Co tu jest 103, 105, a tu jest 30, 28?
0,26. No numery pewnie tych kolorów.
100 kolorów, żeby było?
Mięta.
Rozlał się jeden, Edyta.
Daj. <gasps>
Prawie sobie bluzkę ubrudziłem.
Co się stało, nie? Że się tak... Może samolotem leciał i po prostu ciśnienie coś tam, nie wiem.
Jakie ciśnienie? To przecież w samolocie jest takie samo ciśnienie, czy nie? Może tam z tyłu nie ma takiego samego, nie znam się.
Patrz, nie obróć się. A, niedokręcony był tak jakby, albo się odkręcił jakoś sam, albo po prostu był niedokręcony.
Mam ich 18, tak?
No, ładny taki róż.
Już czwarty otwarła.
No, on był już otworzony, wiesz?
A, no tak.
Tylko chcę sobie tego troszkę tu przeczyścić, żeby się dalej to już nie rozlewało. No tego już nie doczyścimy, bo jak
No to pięknie. W sensie nie pięknie, bo mówię, że tak sobie już ogólnie patrzę na te produkty i mówię ładnie, ładnie, podoba mi się.
nie damy rady doczyścić, bo za każdym razem tam w skówce no jest kolor rozlany i za każdym razem będzie całą szybkę brudził. I to już jest po ptokach.
Przynieść ci karcher? Po ptokach?
Po ptokach. Zawsze już będzie brudno.
Po ptokach.
Po ptokach. Już tarda po obiedzie.
Po ptokach, ale czarnych czy szarych, gołębiach czy krukach?
Jakie chcesz, jakie chcesz. Policzyłeś, ile jest?
No 18 po 6 z każdego pudełka było.
No to pięknie, no to mamy na serię 12 kolorów. Jestem spełniona w tym odcinku.
No, cieszę się.
Trzy różne rzeczy. Paint gele, lakiery hybrydowe, pyłki.
Ale fajnie trafiłaś, ci powiem, bo jakbyś wyciągnęła 3 pyłki, to było tak...
No, no, no.
A tak wszystko jest. Edyto.
Good job, good job. Oby tak dalej w każdym odcinku, na który oczywiście cię zapraszam. W sensie, jak nie widziałeś wszystkich, to sobie zobacz, bo są fajne rzeczy, ciekawe.
Co, ja nie zapraszam?
Ty też.
Ja też.
I do następnego odcinka. O ile już jest.
Ciao!
Pa, pa.